Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze Star Stable Online. Dzisiaj kolejna aktualizacja, dawno chyba aktualizacji nie było. Dzisiaj aktualizacja z posterunkiem tutaj, z dalszą częścią chyba um, ich historii tutaj. No nie jestem pewna, także zaczynajmy. Rozpalenie ognia. <clears throat> Jak leci, Kalista? Musimy nazbierać więcej drewna, żeby rozpalić ognisko, które już całkiem zgasło. Poszukasz opału na skraju posterunku? Zbierz drewno o połowę, by ponownie rozpalić wypalone ognisko strażników. Dobra, to jedziemy. Nie wiem ogólnie, kiedy pojawi się ten odcinek, czy dzisiaj, w środę, czy jutro nadprogramowo, jeżeli zrobię kolejny odcinek y, innej gry, które mam w planach. Mm, więc y, może jutro pojawią się dwa odcinki. No, jeżeli dzisiaj będzie, to i tak się pojawi ten dru- jako drugi odcinek dzisiaj na kanale, bo już jest na YouTubie Disney Księżniczki odcinek jedenasty. Boże, jak ja to tu nie byłam. Gdzie to jest to drewno? Tu. Ja ogólnie ostatnio mało wchodzę na e, S S O, e, bo mam ostatnio po prostu ochotę grać w Simsy. W trójkę, w dwójkę i czwórkę. <laughs> Ogólnie to was zapraszam na odcinek z nowej serii. Z The Sims cztery. Cutscenkowej troszeczkę. Gdzie jest to, to drewno? Kurde, to jest gdzieś tu? Uparłam się na to drewno tutaj. No. Dobra. E, no to zbieramy tutaj i będzie git. Ogólnie was zapraszam na e, resztę odcinków, nie tylko na Star Stable. Jak widzicie, kupiłam fryza. <laughs> Jednak kupiłam fryza. E, nie wiem, czy był odcinek z, z fryzów. Nie pamiętam dokładnie, czy był, czy nie. Pamiętam, że nagrywałam, ale chyba go nie zmontowałam i go nie wstawiłam, ale mówiłam tam, że nie kupię fryzów, bo mi się po prostu nie podobają. No to mi się nie podoba strasznie i to. Tak, tak są ładne. Tylko te animacje. No ale postanowiłam, że kupię. Kupiłam na drugim koncie z wcześniejszej tury. Chyba Karego, tak, Karego kupiłam. A do tej maści mam sentyment, ponieważ miałam drugiej generacji tą maść na poprzednim koncie na Katy, jeżeli ktoś kojarzy Katia Longsmith, to to było moje poprzednie konto. I tam miałam z drugiej generacji, no i postanowiłam, że kupię tutaj z trzeciej. Tak sentymentalnie, no jak na razie jest okej, mi się podoba, tylko te właśnie te dwie animacje są masakryczne.
Witaj z powrotem, Kalista. Zasz-, zacnę to pe-, zacnę te polana? Co? Zacnę te polana? Na pewno się nadadzą. Pa-, powalone drzewa palą się najlepiej. Takiego drewna używaliśmy na biwakach w Australii. Teraz musimy uzupełnić zapasy, żeby ogień za szybko nam nie zgasł. Położysz e, polana przy ognisku? Czemu polana? Nie rozumiem. Będę je liczyć, żebyśmy wiedzieli, ile ich już mamy. Dzięki. Zebrane drewna. Okej. Polana. Nie, nie rozumiem, czemu polana. Tutaj, dobra. Ale ja ich nie mam. A, dobra. <laughs> Czyli tak. Okej. Dzięki za pomoc, Kalista. Świetnie odnajdujesz się w, w zespole. Podpałka. Dobrze nam idzie. Mogłabyś przynieść trochę rozpałki. Przy wieży strażniczej jest masa suchego drewna. Zajrzysz tam, niech się w końcu po czego... Niech się w końcu do czegoś przyda. Powiedzcie mi po prostu w komentarzach, jak wam mija dzień. Bo mi całkiem dobrze, tylko rano wywalają mi prąd i nie mogłam tego szybciej nagrać. Bo po prostu wywalało mi internet. Komputer nadal działał, no bo ja mam baterię na mm, laptopie moim. Ten drugi komputer miałam włączony, ale oczywiście on nie ma baterii i mnie e, wywalało. A miałam włączone Sims trzy, więc fajnie. Mm, no i wywalało mi internet i nie mogłam tego nagrać wcześniej. Co tutaj robi ten stary kompas? Może Rowan będzie wiedzieć. Dobra, zabieramy go i jedziemy do Rowana. Zapraszam Was ogólnie, nie mogę Wam tego powiedzieć, co się u mnie ostatnio działo, wczoraj teoretycznie, ponieważ ten odcinek pojawi się przed vlogiem w sobotę na moim drugim kanale. Mm, więc zapraszam tam, jeżeli chcecie się dowiedzieć, co się u mnie troszeczkę zmieniło, tam więcej y, mówię. Y, jeżeli Was interesują vlogi, to zapraszam właśnie w sobotę na jedenastą. Hmm, chyba że na inną godzinę, jeżeli nie zdążę, no ale będzie w sobotę filmik. Przynajmniej taką nadzieję, jeżeli, jeżeli mój internet da radę wszystko ładnie przesłać. Hej, jakim... Chwila, coś cię martwi, tylko nie mów, że znowu widziałaś w lesie coś dziwnego. Co taki fajny stary kompas robił w, w stosie drewna? Rzucę na niego okiem. Rozpalisz w tym czasie ogień? Jasne. Idę rozwalić ogień. Rozwalić. Rozpalić, kurde. Jeżeli słyszycie buczenie, to mój drugi komputer jest włączony i on wydaje takie dźwięki. Pewnie słyszycie takie właśnie buczenie. Czy ja mogę tak? Nie, muszę... Muszę, muszę zejść. Jasne.
Wow, pali się! Super. Mhm, już stąd czuję piękny zapach palącego się drewna. Nie ma niczego lepszego niż ognisko w lesie. Czuję, że jestem we właściwym miejscu. Historia... O, Edith Octavii Hartwood. Proszę bardzo, nasza Edith z The Sims trzy. <laughs> Chyba wiem, do kogo należał ten przedmiot. Widzisz te inicjały? Na pewno coś znaczą. Chcesz usłyszeć związaną z nim historię? Znam kogoś, kto chętnie ją opowie. Posłuchaj opowieść Enitana o kompasie. Enitan! <laughs> Wita, witajcie, Rowan i Kalista. Wywołaliście mnie? Rany, szybki jesteś. Kalista znalazła w lesie taki fajny stary kompas, ale ja chyba wiem, do kogo należał. Popatrz na te inicjały. E O A H? Enitan, opowiesz nam o Edith Octavii Hartwood? Pewnie. Edith Octavia Hartwood. Do, od czego zacząć? Zaczyna, znaczna część jej życia jest owiana aurą tajemniczości. Wszystkie książki historyczne, które czytałem, wspominają o niej tylko przelotnie, ale zawsze miałem przeczucie, że to, to ktoś ważniejszy. Ten stary kompas znowu wzbudził moje zainteresowanie jej historią. Niektórzy mówią, że Edith była jedną z nas, że była pierwszą strażniczką z Jorviku, która ruszyła do dzikiego lasu. Niektórzy uważają, że była poszukiwaczką przygód, która nie współpracowała ze strażnikami. Jeszcze inni są zdania, że to zwykły mit. Jest jednak pewna rzecz, co do której wszyscy się zgadzają. Dawno temu Edith Octavia Hartwood udała się do dzikiego lasu i nikt już jej nigdy nie widział. I już go nie ma. Szybki jest. <laughs> Szaleństwo, że ktoś taki w ogóle istniał, nie? Dobrze się spisałaś, odnajdując ten kompas, Kalista. Wiele osób się zastanawiało, kim jest Edith Hartwood, a my jesteśmy teraz o krok bliżej do poznania tej tajemnicy. Okej, to mnie zaciekawiło. Znajdź więcej wskazówek. Zwariowana historia, co? Pozostali strażnicy aż się przestraszyli. To pewnie dlatego nikt nie chce iść do strażnicy Hartwood ani poza teren posterunku, ale ty masz nerwy ze stali. Udasz się do strażnicy poszukać kolejnych wskazówek? Przyjrzyj, przy, przyjrzyj się strażnicy Hartwood. Jakiej strażnicy? Czyli... Yy... Może ten, ten, ten na drzewie? Coś w ten deseń? To chyba to, nie? Tak mi się zdaje. Przykro mi, Angel Bell. Muszę pójść sama. Zostań tutaj, póki nie wrócę. Zeszłam już całkiem daleko. Zobaczymy, co jeszcze tutaj mamy. Wejdź na szczyt strażnicy Hartwood. Nic interesującego.
Tu jakaś mapa. Mapa co, została ciekawie oznaczona. Dobra, czyli chodziło o tą mapę. Ta mapa jest bardzo ważna, ale to pe- na pewno nie wszystko. Powinnam przeszukać każdy zakamarek, zanim wrócę. Rowan chce jak najwięcej informacji. Okej, kontynuuj szukanie. Okej, tam. No, chcę wyjść. Jakim cudem się tutaj znalazła i czy ma coś wspólnego z Edith Hartwood? Rowan zechce to zobaczyć. Powinnam wracać. Dobra, wezmę. W tej lunecie coś jest. Okej. Coś w niej jest. Tylko ciekawe co. Boże, jakie te widoki są piękne. Może będzie coś związanego w przyszłości z nią, albo ją kiedyś zobaczymy. Mmm, to może być ciekawie. Bo tam przecież przypomni- przypominam, że tam są zamknięte tereny jeszcze. Więc to jest bardzo możliwe, że mogła przejść tam gdzieś dalej. A więc wróciłaś w jednym kawałku. Ani trochę mnie to nie dziwi. Te wskazówki wystarczą. A to co? Luneta? W środku chyba coś jest. Ciekawe. Spróbuję wyciągnąć to coś w środku. Mogłabyś w tym czasie sprawdzić to miejsce? Znajdziesz je na swojej mapie. Zajrzyj do niej, zanim wyruszysz. Rowan chce, że, abym skierowała się do miejsca zaznaczonego na twojej mapie. Dzięki, że mi tak szybko to kasujesz. Mówiłam! To jest tutaj zamknięty teren. Tu ten, ten most czy coś tam się tam zawalił, jak dobrze kojarzę. Bardzo możliwe, że ona właśnie tam przeszła. Po prostu. Coś, albo coś w poszukiwaniu. Bardziej coś w poszukiwaniu. Coś ją zaciekawiło, jeśli to taka właśnie poszukiwaczka przygód. Bardzo możliwe, że w przyszłości będziemy mogli tam przejść. Już się nie mogę tego doczekać. Powinnam się tutaj rozejrzeć. Miej oczy i uszy szerokie, otwarte, Angel Bell. Co to za książka tu? Co ta książka tutaj robi? No właśnie. Tutaj nie ma przejścia. Czy, a to nie wyglądało inaczej? Ej, to wyglądało inaczej przecież ostatnio. Czy mi się tak kurde zdaje? Przecież to były skały. Nie było tutaj ścieżki, nie było tam przejścia dalej. Tu były skały. Prawda? Czy mi się tak kurde zdaje? Muszę chyba wrócić do starego, starego odcinka i zobaczyć. Co ten stary pamiętnik robi w lesie? A bo to tutaj mi się kojarzy. To przejście.
Nie wiem. I don't know. Naprawdę, nie, nie mogę sobie przypomnieć. Witaj z powrotem. No, ladży mnie. Zawołam strażników, żeby zebrali się przy ognisku. Spotkasz się tam e, z nami, to będzie świetna historia. Strażników jeszcze nie ma, ale może już zajmę miejsce. O, chyba już ich słyszę. Niech nasza postać siedzi, totalnie inna animacja. Dobra, siadajmy. Edith była legendarną strażniczką, która przez wiele lat badała i chroniła dzikie konie jorwickie. Poświęciła mnóstwo czasu, by poznać rozmaite rodzaje zwierząt i roślin, które można spotkać na całym Jorwiku. W pewnym momencie Edith przestała się odzywać, jakby rozpłynęła się w powietrzu.
Farana.
Z czasem pojawiały się też za to plotki, że na przykład uwzięła, że na przykład uwięziła ją wielka stopa, albo że ktoś ją zmienił w ciem, ćmo człeka. A na bar... A najbardziej bezsensowna teoria to porwanie przez kosmitów. Czytałam o tym pewną fascynującą książkę. Jej tytuł to Kryptydy Jorwiku, mityczne stworzenia czające się w cieniu. Ponoć na wyspie mieszka wiele tajemniczych istot.
Nos.
Takie teorie bardzo mnie interesują, ale wielka stopa czy kosmici na Jorwiku to przesada nawet jak dla mnie.
Nani.
Niestety mamy tylko je, tyle inf- informacji na temat tajemniczej Edith Octavii Hartwood. Nigdy się nie dowiemy, czy żyła do końca swoich dni w dzikim lesie, czy może wróciła do domu, gdzie wiodła spokojny żywot. To chyba dlatego um, właśnie ta legenda wciąż je, jest żywa, ponieważ nie wiemy, co się stało. Chwila, ta historia tutaj się nie kończy. Patrzcie, co było w lunecie. Ostatnia strona pamiętnika Edith. Enitan, czyń honory i nam to przeczytaj.
Uh,
No ładnie. Okazuje się, że ani nie porwali kosmici, ani nie została zamieniona w żadne stworzenia. Po prostu połączyła się z lasem. Jak gdyby znalazła swój prawdziwy dom i nigdy nie chciała go opuszczać. Wygląda na to, że przestała się odzywać do innych ludzi z własnego wyboru.
Så Tyda.
Ten pamiętnik i ostatnia strona znaleziona w lunecie pomogły nam poznać prawdziwe życie Edith Octavii Hartwood. Choć fajnie myśleć, że przydarzyło się jej coś tajemniczego, to prawda jest jeszcze bardziej fascynująca. Kalista i Angel Bell, bez was byśmy się e, sobie nie poradzili. Po prostu została. I tyle. Nie odzywała się. Tak było naprawdę? Czasami prawda jest dziwniejsza od fikcji. No szaleństwo. Ciekawe, co o tym myślą pozostali strażnicy. Enitan, Yusef, Astrid, Terra, chodźcie tutaj.
Mata.
Hej, co tam? No i proszę, jakim cudem jesteście tacy szybcy? Nieważne, co myślicie o tej całej historii? Ten las jest zdecydowanie wyjątkowy. A co o tym myślisz, Yusef? Dalej się boisz? Właściwie to nie. Na początku było trochę strasznie, ale teraz rozumiem, że ktoś mógłby chcieć się tutaj po prostu zgubić. No i jest e, wciąż tyle innych rzeczy, które jeszcze nie odkryliśmy. Taki zapał mi się podoba.
Czy ci wszyscy strażnicy posiadają jakąś nadludzką szybkość? Rany, zamykają stąd szybciej niż y, głodny gepard. <laughs> To chyba nawiązanie, że oni nagle znikają, to śmieszne. W każdym razie to była bardzo ciekawa opowieść. Ciekawe, na co jeszcze natkniemy się w tym lesie. Okej. I to wszystko. Tak? Tak, to są wszystkie e, aktualizacja. Myślę, że aktualizacja jest mega ciekawa, że, że tak powiem. Naprawdę. Gdzie jest mój koń? Where my horse? <laughs> Myślę, że historia naprawdę jest ciekawa. E, pod tym względem, że to była taka właśnie nutka tajemniczości i rozwiązywaliśmy mniej więcej takie ten historię. Nie wiem, piszcie w komentarzach, jak wam się ta aktualizacja podobała. Według mnie jest bardzo ciekawa. E, są podobno też rzeczy od... O, uu, uu, czarny ten! Pięknie! Fajnie. <laughs> To mi się podoba. Czarny w końcu coś dla mnie. A nie zielony czy inny beżowy. Wysłużona, ale wy, wygodna kurtka strażników. Jej wyjątkowa kolorystyka pasuje do kurtki, którą nosi Rowan Alway. Bo on ma czarną? Chyba tak. <laughs> Chyba tak. Mm. Wiem, że można kupić mm, ubrania mm, dzisiaj właśnie z aktualizacji z, z tego serialu Mistfall, no ale ja ich nie będę przeglądać, bo nie chcę ich kupować, po prostu nie podobają mi się. Mm. Także e, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!